Cześć, witajcie, jestem Michał. Krótko, trzydziestego kwietnia wyruszam motocyklem z wyspy Jersey przez Saint-Malo we Francji do Polski. Wracam jedenastego maja. Całkowita długość trasy to około trzy tysiące sześćset kilometrów. Chcę wykorzystać tą okazję, aby zwrócić Waszą uwagę na Fundację Dobro się Niesie. Prowadzi ona Domy Świętego Łazarza dla osób w kryzysie bezdomności. Oferuje im szansę, terapię i opiekę duchową. Pierwszy miesiąc pobytu pokrywają darczyńcy. Później podopieczny zobowiązany jest do podjęcia pracy. Po więcej info, jak oni działają, odsyłam do stronki, link w opisie. Śledzę ich jakiś czas na Facebooku i zapewniam, że robią robotę. Całą akcję nazwałem Podróż po drugą szansę, dlatego że ja kiedyś też ją otrzymałem. Jeżeli czujecie potrzebę i macie otwarte serce, chcecie mnie wesprzeć, to proszę o datek dla tej fundacji. Bezpośredni numer konta także w opisie. Pokrywam całość kosztów podróży. Nie czerpię z tej akcji w ogóle żadnego dochodu i w kolejnym filmie więcej na temat samej trasy i szczegółów technicznych, jak to się będzie odbywać. Dzięki za obejrzenie i pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, hej!